Mój synu, teraz jest czas, aby uciszyć swoje serce i oddać się całym ciałem i duszą tej modlitwie. Nie musisz się bać ani wahać, ponieważ jestem tutaj, u Twojego boku, słuchając każdego słowa, czując każdą emocję i gotów działać w Twoim życiu. Kiedy wybierasz otwarcie swojego serca dla mnie, zbliżasz się do potężnej przemiany, którą już przygotowałem. Ta przemiana nie jest tylko odległą obietnicą, to coś, co już zaczęło się poruszać w duchowym świecie, czekając jedynie na właściwy moment, aby objawić się w Twojej rzeczywistości. Chcę, abyś zrozumiał, że dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Jestem tym, który sprawia, że niemożliwe staje się możliwe, tym, który zamienia pustynię w ogród i sprawia, że rzeki płyną tam, gdzie wcześniej była susza. Wiem, że czasami wiatry trudności dmą przeciwko Tobie, ale jestem Twoją ucieczką i twierdzą. W nadchodzących dniach moje ręce będą działały cicho, odsuwając problemy i stawiając przed Tobą niespodziewane możliwości. Ten tydzień będzie początkiem nowego czasu, czasu cudów, w którym zobaczysz, jak otwierają się drzwi, a przeszkody znikają. Synu, zapraszam Cię teraz, abyś umocnił swoją wiarę. Napisz w komentarzach, że wierzysz w zmianę, a w ten sposób otworzysz przestrzeń, aby cud zaczął działać w Twoim życiu. Deklarowanie swojej wiary to nie tylko formalność, to akt odwagi i zaufania. Kiedy oświadczasz, że wierzysz we mnie, poruszasz duchowy świat na swoją korzyść, a ja mogę swobodnie działać w każdej dziedzinie Twojego życia. Bądź śmiały w swojej wierze, ponieważ jestem Ojcem, który lubi wynagradzać tych, którzy ufają mi bez zastrzeżeń. Pamiętaj, zostałeś stworzony, aby zwyciężać. Od samego początku, kiedy Cię formowałem, umieściłem w Tobie wyjątkowe dary i talenty, a każdy z nich ma swój cel. Nie ma znaczenia, jak wielkie jest wyzwanie lub trudność, z jaką się teraz mierzysz, jestem z Tobą i razem zwyciężymy. Chcę, abyś wiedział, że wszystkie rzeczy przyczyniają się do dobra tych, którzy mnie kochają.
Nawet trudne chwile są narzędziami w moich rękach, aby Cię przygotować i wzmocnić. Wiesz, synu, otwieram ścieżki tam, gdzie nie widziałeś wyjścia. Znam każdą myśl, która przechodzi przez Twoją głowę i każdą troskę finansową, która obciąża Twoje serce. Nie musisz nosić tego ciężaru sam, ponieważ jestem Twoim zaopatrzycielem. Zaufaj, że jestem w stanie zaspokoić wszystkie Twoje potrzeby, nawet te, które wydają się niemożliwe z ludzkiego punktu widzenia. Przynieś swoje troski do mnie, oddaj swoje lęki i niepokoje, bo ja przemieniam trudności w świadectwa. Nie martw się o jutro, ponieważ ono już jest w moich rękach. Chcę, abyś żył dzisiaj z zaufaniem, wiedząc, że wszystko jest pod moją kontrolą. Otwórz swoje serce na wdzięczność. Dziękowanie to potężny klucz duchowy, zdolny do otwierania wrót nieba i uwalniania błogosławieństw na Twoje życie. Zacznij teraz dziękować, nawet jeśli jeszcze nie widzisz swoimi oczami zmian, o które Cię prosiłem, abyś wierzył. Wiara jest pewnością tego, czego się nie widzi i gwarantuje Ci, że błogosławieństwa są w drodze. Niespodziewane interesy, zaskakujące możliwości i odpowiedzi na dawne modlitwy są gotowe zapukać do Twoich drzwi. Przygotuj się, aby być świadkiem tego, co się dzieje, gdy decydujesz się żyć przez wiarę, a nie przez widzenie. Sprawię, że będziesz prosperował nie tylko finansowo, ale we wszystkich dziedzinach swojego życia. Chcę, abyś miał pokój w sercu i radość w duszy. Prawdziwa pomyślność to nie tylko posiadanie pieniędzy, to życie w pełni, ze zdrowiem, miłością i celem. Moja wola dla Ciebie jest dobra, doskonała i przyjemna i nie chcę, abyś cierpiał z powodu braku czegokolwiek w swoim życiu. Kiedy podążasz moimi ścieżkami, wylewam na Ciebie łaskę i przychylność, a błogosławieństwa będą Cię ścigały, dokądkolwiek pójdziesz. Synu, teraz łamię wszystkie niewidzialne kajdany, które trzymają Cię w strachu, niedostatku i braku celu.
Każdą negatywną myśl, każdy głos wątpliwości, który szepcze, że nie jesteś w stanie, uciszam w tym momencie. Jestem Twoim wyzwolicielem i każda więź, która uniemożliwia Ci postęp, jest teraz rozwiązywana. Mówię Ci, zostałeś stworzony, aby prosperować, aby rosnąć i owocować, i żadna przeciwna okoliczność nie może przeszkodzić planowi, który dla Ciebie zapisałem. Jeśli są przeszkody na Twojej drodze, usunę je jedna po drugiej. Tak jak garncarz cierpliwie formuje glinę, ja kształtuję Twoje życie, przygotowując je na obfite żniwa. Nie musisz teraz rozumieć procesu, wystarczy, że zaufasz. Każde pozorne opóźnienie jest przygotowaniem, a każde zamknięte w przeszłości drzwi miały otworzyć większą i lepszą drogę. Nie bój się trudności, nie są one oznaką porażki, lecz dowodem na to, że wzmacniam Twoje korzenie, abyś mógł rosnąć mocno. Działam za kulisami, poruszając ludzi, serca i sytuacje na Twoją korzyść. Istnieją drzwi, które były zamknięte przez lata, ale ten tydzień jest tym, w którym się otworzą. Pojawią się możliwości, o których nawet nie myślałeś, i postawię na Twojej drodze właściwych ludzi, aby Cię wspierać i pomagać. Przygotuj się, bo cudowne zmiany finansowe i zawodowe są w drodze. Chcę, abyś szedł z ufnością, wiedząc, że każdy krok, który zrobisz, będzie kierowany przeze mnie. Każde uczucie porażki, lenistwa lub zniechęcenia jest teraz wyrwane z ciebie. Jesteś silniejszy, niż myślisz, ponieważ włożyłem w ciebie ducha odwagi i mocy. Nie pozwól, aby smutek lub porównywanie się z innymi cię paraliżowało. Twoja droga jest wyjątkowa, a mój czas dla ciebie jest doskonały. Tak jak słońce wschodzi każdego ranka bez zawahania, sprawię, że pojawią się nowe możliwości i sukcesy w Twoim życiu. Zostałeś stworzony, aby zwyciężać i zwyciężysz, ponieważ to ja prowadzę Cię do zwycięstwa. Chcę, abyś był pilny i zorganizowany, ponieważ wlewam w Ciebie zdolności przedsiębiorcze, które nawet Ciebie zaskoczą.
Właściwe pomysły pojawią się w Twoim umyśle, a Ty będziesz miał jasność, aby działać z mądrością. Ten tydzień będzie pełen osiągnięć, umowy zostaną zawarte, partnerstwa nawiązane, a nawet sytuacje, które wydawały się stracone, znajdą rozwiązanie. Ufaj, że wszystko jest pod moją kontrolą, dopasowując się do mojego doskonałego planu. Nie jesteś sam w tej podróży. Będę przy Tobie w każdej decyzji, każdym wyzwaniu i każdym osiągnięciu. Chcę, abyś zachował czystość serca, umysłu i intencji, ponieważ błogosławię tych, którzy idą moimi ścieżkami. Kiedy zbliżasz się do mnie, Twoje życie staje się świadectwem mojej miłości i mocy. Kroczenie w zgodzie ze mną nie oznacza braku trudności, lecz zwycięstwo nad nimi. Bądź wdzięczny, synu. Przed Tobą jest czas cudu, a każde dziękuję, które wysyłasz do mnie, przyspiesza czas Twojego błogosławieństwa. Niech Twoje serce raduje się w mojej obecności, bo wielkie rzeczy są w drodze, a Twoje życie będzie pełne świadectw mojej dobroci i mocy. Pamiętaj, dobrobyt nie jest tylko dla Ciebie, ale po to, abyś mógł błogosławić innych. Kiedy czynisz dobro i dzielisz się tym, co otrzymujesz, mnożysz błogosławieństwa w swoim życiu. Chcę, abyś był źródłem nadziei, szerząc światło i miłość, które włożyłem w Ciebie. Każdy akt hojności to ziarno, które zasiewasz, a ten plon będzie obfity. Teraz daję Ci również mądrość do zarządzania bogactwami, które Ci powierzę. Nie bój się odpowiedzialności, które nadejdą, ponieważ będę Cię pouczał i prowadził na każdym kroku. Wszystko, co musisz zrobić, to trwać w wierze i podążać moimi drogami. Kiedy mnie słuchasz i jesteś posłuszny, droga do dobrobytu staje się jasna i wolna od przeszkód. Synu, ta modlitwa jest po to, abyś żył dobrobytem we wszystkich dziedzinach swojego życia. Od tej chwili nie noś już zmartwień o swoją przyszłość finansową.
Oddaj wszystko w moje ręce i zaufaj, że działam na Twoją korzyść. Tak jak deszcz nawadnia ziemię i sprawia, że owoce wyrastają w odpowiednim czasie, moje błogosławieństwa są już wylewane na Ciebie. Twoje interesy, projekty i plany są pod moją ochroną i nic nie będzie w stanie powstrzymać obfitości, którą dla Ciebie przygotowałem. Kiedy żyjesz zgodnie z moim słowem, przyciągasz pokój, radość i dobrobyt. Prawdziwe bogactwo to znacznie więcej niż pieniądze, to mieć pokój w sercu, zdrowie, zdrowe relacje i cel w życiu. Chcę, abyś cieszył się tym wszystkim, bez lęku i bez ograniczeń. Twoja wiara jest kluczem, który otwiera drzwi do obfitości i teraz wylewam na Ciebie odwagę i zaufanie, abyś trzymał się mocno moich dróg. Pamiętaj, dobrobyt, który pochodzi ode mnie, jest trwały i pełny. Nie przynosi zmartwień ani ciężaru, przeciwnie, przynosi radość, wdzięczność i wolność. Chcę, abyś żył z lekkim sercem, bez niepotrzebnych obciążeń, wiedząc, że zawsze jestem przy Tobie, dbając o każdy szczegół. Od dzisiaj, kiedy przyjdą trudności, pamiętaj, że jestem Twoim ojcem i opiekunem i niczego Ci nie zabraknie. Zachowaj swoje skupienie, dyscyplinę i przede wszystkim niezłomną wiarę we mnie. Napisz w komentarzach: przyjmuję, akceptuję, jestem wdzięczny i zadeklaruj, że jesteś gotów na dobrobyt, który już uwalniam nad Twoim życiem. Kiedy werbalizujesz swoją wiarę, dostrajasz się do mojego celu i otwierasz jeszcze bardziej drogę, aby moje błogosławieństwa Cię dosięgnęły. Synu, chcę, abyś wiedział, że nie musisz kroczyć samotnie. Będę z Tobą na każdym kroku, otwierając drzwi, usuwając przeszkody i prowadząc Cię do zwycięstwa. Ten tydzień będzie czasem cudownych niespodzianek, zamkniętych kontraktów, prosperujących interesów i niespodziewanych możliwości. Przyjmij teraz przemianę, którą dla Ciebie przygotowałem. Nic nie może powstrzymać tego, co już zarządziłem dla Twojego życia. Jesteś przeznaczony do prosperowania i życia w pełni. Zadeklaruj amen w komentarzach i zasubskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać moje wiadomości i wskazówki.
Każde słowo, które tutaj usłyszysz, będzie kolejnym krokiem w kierunku celu, który mam dla Ciebie. Chcę, abyś prosperował, był szczęśliwy i żył obfitym życiem, które dla Ciebie przygotowałem. Jestem z Tobą, mój synu, dziś i na zawsze. To, co zostało zarządzone, jest dokonane. W imię Jezusa Chrystusa. Amen.